Cześć, dzisiaj z nami ponownie Paweł Krajewski z Codewise Voluum. Hej, hej Paweł.
Cześć Renata, cześć wszystkim.
Jakie kanały sprzedaży są najbardziej efektywne, na przykład e-mail, LinkedIn, cold mailing i tym podobne?
Czyli jeżeli mówimy sobie tutaj o jakichś najbardziej efektywnych kanałach, to na pewno powiedziałbym, że to jest szersza strategia, która musi mieć w sobie na przykład właśnie LinkedIna, musi mieć w sobie może cold calling, musi mieć cold mailing, czyli wszystkie te rzeczy muszą się znaleźć, żeby była skuteczna.
Jak sobie w ogóle radzić z obiekcjami?
Trzeba też pamiętać, że te obiekcje bardzo często tak naprawdę kryją pod sobą co innego, tak? Czyli nie jesteśmy w stanie się dowiedzieć, co tak naprawdę kryją, jeżeli my zaczniemy bronić, nie wiem, na przykład ceny, że o, ta cena jest super, naprawdę jest już niżej zejść nie mogę. Jeżeli my się nie dowiemy, dlaczego klient tak powiedział, czy prospekt tak powiedział, no to po prostu to jest takie chodzenie po omacku.